Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj wjeżdża fajny fancik. Stara, ciężka płyta indukcyjna. Czekajcie, spróbuję ją tutaj jakoś ułożyć, żebyście cokolwiek widzieli. No i nie widzicie. A jak podświetlimy, też nie widzimy. Kurczę, najgorsze jest to, że ja też nie widzę. Dobra, jest. dwanaście kilo dwieście trzydzieści cztery. Po złotówce dwanaście złotych trzydzieści, yy, dwanaście złotych dwadzieścia trzy grosze. Ja tutaj mam za mało miejsca na takie fanty, ale postaramy się to rozebrać. Chowamy wagę i zaraz będziemy grzebać. Zobaczymy, czy jest miedź, czy aluminium. Płytę tą dostałem od kolegi z pracy, za co bardzo mu dziękuję. Mam nadzieję, że będzie oglądał ten odcinek i zobaczy, ile można pozyskać z takiej płyty. Dzisiaj zrobimy to troszkę inaczej. Wejdzie w ruch wkrętarka, bo jest tych, tych śrubek sporo, a więc widzimy się za chwilę. Płyta od dołu jest cała rozbebeszona. Szkło nam w sumie odchodzi w całości. Mamy na narożnikach jeszcze kilka kątowniczków przyklejonych na klej, coś takiego. Ale tym to się będę bawił później.
Muszę ją odłożyć, żeby nam się nie zbiła. No i co? Odsłaniają nam się pola. I teraz co? Sprawdzamy teraz czy na koniec? Co to jest? Tam widzę ładne, ładne aluminium. Tu jest miedziucha. Tu jest miedziucha. Tu jest miedziucha. I tu jest miedziucha. Będzie naprawdę fajny wynik. I aluminium. Więc ja rozbieram dalej i widzimy się niebawem.
Dobra, ja już po rozbiórce. Rozbiórka bardzo fajna. Postaramy się teraz to zważyć. Kurczę, założyłem z powrotem i madło i teraz naprawdę nie będzie nic widać. Musicie uwierzyć mi na słowo. cztery, cztery tysiące pięćset szesnaście stali po złotówce. Tu są te płyty aluminiowe. Jak ostatnio rozbierałem, to te elementy tutaj bardzo fajnie odchodziły, a tutaj są tak doklejone i tak chyba stare, że to się wszystko rozwala. A więc postanowiłem, że nie rozbieram tego, wrzucam do stali i, i tyle. Naprawdę szkoda, szkoda mojej roboty, syfu na warsztacie i, i tego wszystkiego. Mamy trochę mosiądzu pobiału, dwadzieścia gram. Mosiądz, mosiądz pobiał jest dwadzieścia jeden złotych w tej chwili. Co nam daje czterdzieści dwa grosze. Mamy cztery dziewięćdziesiąt cztery.
Mamy aluminium odlew dziewięćset osiemdziesiąt cztery gramy. Aluminium odlew w tej chwili po siedem złotych, co nam daje sześć osiemdziesiąt dziewięć. Łącznie nam daje jedenaście osiemdziesiąt trzy. Co pamiętamy, dwanaście dziś pięćdziesiąt była cała płyta. No ale tutaj zobaczcie, sporo nam tego wyszło. Miedź, yy, miedź, miedź, mix, mix trzydzieści dwa, sześćdziesiąt. Nie. Już mamy siedem, ponad czternaście, dwadzieścia, ponad trzydzieści, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, wyszło kilo osiemnaście. No i co nam dało czterdzieści pięć złotych. czterdzieści pięć złotych za pół godziny pracy. Wydaje mi się, że super. Nie przeciągam. Na razie do następnego. Dziękuję Wam bardzo. Hej.